Arcybiskup Kolonii Mandela. Fascynacja obłędem, fragment dwieście siedemdziesiąty czwarty, Stefan Kosiewski, Co robić? List do papieża. Czyta z Frankfurtu nad Menem autor. Kim był Murzyn, który dla wielu na pogrzebie Mandeli robił za tłumacza mowy ludzi niemych, wciągając głowę co rusz bezradnie w ramiona, to znowu dodając sobie odwagi młynkiem kręconym palcami, mieszając satanistyczne znaki dłońmi ze znakami dawanymi sobie dla zrozumienia się przez masonów. Niepewnie rozglądał się na boki i na wszystkie strony, czego nie robi tłumacz, którego zadaniem jest wyłącznie skupienie się na wyławianiu z potoku mowy dochodzącej go z głośnika czy ze słuchawek na uszach, znaczenia słów i zwrotów językowych symultanicznie oddawanych przezeń gestami wyćwiczonymi niejako do automatyzmu ciosów boksera, który bezwiednie trafia przeciwnika na punkt, do chwytu w zapasach, rzutu u judoki. Oszust i złodziej hochsztapler ma cel, którym jest szybki zysk, materialna korzyść płynąca z udanego występu na parkingu pierwszym przy autostradzie za Kolonią. Pukający znagła w szybę samochodu zdecydowanie i mocno, ażeby zaskoczyć, wyrwać ze zamyślenia kobietę nagabywaną za kierownicą wezwaniem, boć nie prośbą przecież, uniżoną o pięć euro. Albowiem zapytanie natarczywe o pieniądze nie zabrzmiało jak prośba.
lecz jak nakaz płatniczy, podsunięty na jednej tacy ze skojarzeniem, iż zbiera on pieniądze rzekomo na benzynę, z kolegą czekającym nań, stojącym obok starego samochodu z rejestracją miasta Darmstadt, gotowego do odjazdu w kierunku Frankfurtu z przodu parkingu. Jak lis w kurniku przemieszczał się człowiek ten szybko i zwinnie pomiędzy autami, zatrzymywanymi na chwilę tylko przez kierowców po wyjechaniu z metropolii nad Renem, po złożeniu, jak w tym wypadku, życzeń dobrej pracy na nowym miejscu pracownikom konsulatu R P uruchomionego wczoraj pod nowym adresem im Media Park fünf in Köln. Widziałeś auto policyjne stojące z lewej strony przy wjeździe na parking? Widziałem i dlatego przyszło mi w pierwszej chwili na myśl pytanie, dlaczego kolega mężczyzny po pięćdziesiątce, agresywnego nieco w bezceremonialnie wyrażonym podejściu do cudzego samochodu, aczkolwiek przyznać trzeba, także nie wyglądający na żebraka, nie robiący wrażenia wydrwi grosza, bezczynnie, można by powiedzieć, stoi opodal przy gotowym do odjazdu samochodzie, zamiast kwestować tak samo pracowicie z drugiej strony parkingu, jeżeli obaj ci mężczyźni znaleźli, znaleźli się znagła w potrzebie szybkiego zebrania grosza, zrobienia kasy. Nie mają zaś, nie wiedzieć dlaczego, ochoty zwykłego zatelefonowania po samochód pomocy drogowej A D A C, która to czynność przychodzi razem z pierwszą myślą, normalnie człowiekowi znajdującemu się znagła za kierownicą auta w sytuacji zaskoczenia związanego z niemożnością dalszego prowadzenia pojazdu na drodze w Niemczech.
Natomiast od zdezorientowanych dwudziestu nagabniętych ludzi łatwo w krótkim czasie zebrać szybko sto euro, na które gdzie indziej na świecie, na przykład na Ukrainie, ktoś inny musi pracować. W biblijnym znaczeniu słowa powiedzenia w pocie czoła osiem godzin dziennie przez pół miesiąca, jeżeli ma jeszcze w ogóle szczęście mieć jakąkolwiek pracę. Przed zastosowaniem czterdziestu pięciu milionom obywateli Ukrainy terapii szokowej, którą zapowiedział już z pewną siebie miną osoby ubogaconej wiedzą, co robić na wypadek nagłego bólu zęba, zapytany sondażowo przez Stańczyka minister spraw zagranicznych R P Radosław Sikorski. Zaraz po wyjściu ze samolotu, którym powrócił do Warszawy z R P A, gdzie Obama migdalił się kurtuazyjnie do pięknej pani premier Danii, podczas kiedy pierwsza dama Ameryki ze smutną miną, jak nakazywał protokół dyplomatyczny na uroczystości pogrzebowej, świętowała odejście epoki jawnego rasizmu z oblicza ziemi. Tej ziemi, ziemi Jana Pawła drugiego z Wadowic, razem ze symbolem walki z apartheidem Nelsonem Mandelą, uczczonym za życia milionem dolarów Nagrody Nobla i wyniesionym za życia do światowej chwały w taki sam sposób, jak wyniesiony został Lech Wałęsa, symbol zbuntowanych pokojowo latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku robotników Polski. Sikorski mówi o terapii szokowej, a synków swoich spłodzonych za Żydówką wychowuje po katolicku. Więc powtarzamy za Panem Bogiem i człowiekiem, Jezusem Chrystusem na krzyżu. Ojcze nasz, wybacz mu, bo nie wie, co czyni z pewnością.
Wybacz Radkowi, albowiem nie należy modlić się za zbieraczy na parkingu, nie siejących, lecz kolekcjonujących głupich. Nie trzeba przejmować się nimi, zwłaszcza po tym, jak już wyszło na jaw, że w Niemczech zorganizowana przez państwo trzyosobowa banda przez dziesięć lat w porozumieniu z policją mordowała przypadkowych ludzi, bo każdy z tych tak zwanych terrorystów prawicowych był tajnym współpracownikiem policji i donosił jeden na drugiego, z którym uprawiał rzekomo seks grupowy w trójkącie wolnomyślicielskim, żeby związać koniec z końcem, jak wiązała jakoś z końcem i z donosami na własnego męża do służby bezpieczeństwa żona Andrzeja Rozpłochowskiego z Huty Katowice, syna ubowca, wspieranego dzisiaj przez Instytut Pamięci Narodowej w Katowicach w robieniu sobie kpin z cierpienia Polaków i z bólu narodu polskiego za komuny, z którym katolik i komunista chodził od kiosku do kiosku w poszukiwaniu rolki papieru toaletowego. Wzruszając ramionami, z miną na twarzy, czasem i niespokojną, jak gdyby ostatkiem sił zwierał pośladki. Przez kilka godzin stał przy mównicy na trybunach stadionu w Pretorii tajemniczy człowiek w koszuli z krawatem, skrytym pod kamizelką garnituru. A dlaczego minister spraw zagranicznych R P Radosław Sikorski, absolwent trzyletnich studiów brytyjskich, a także krótkiego kursu C I A pod, przed wylotem do Afganistanu, któremu powinno przecież od razu rzucić się w oczy, że coś nie sztymuje w zastanej sytuacji oficjalnej szopce na afrykańskim stadionie w radosnym świętowaniu pogrzebu Nelsona Mandeli. W przedstawieniu propagandowym odegranym dla świata ludzi z tego świata po faryzejsku, w strugach ulewnego deszczu, na które Wałęsa garnituru jednak nie naraził. Bowiem na szczęście, tak jakby ktoś mu podpowiedział, nie jedź! Jakby w Gdańsku tchnęło go coś w ostatniej chwili, żeby nie spieszył tam, gdzie był proszony przez globalistów. Bo życie pełne jest wszak niespodzianek i może być jeszcze różnie na tym świecie. Może być zapotrzebowanie w działce polityki na człowieka. Zatem legendarny przywódca robotników strajkujących we wschodniej Europie, oddanej w Jałcie przez masonerię Żydokomunie sowieckiej we władanie, nie doleciał do południowej Afryki, nie dojechał i nie był świadkiem prawdy oddanej tam zaiste przyznać trzeba w stylu happeningu grupy artystów ruchu Off Good, realizowanego w czasach Solidarności w całej Polsce, w godności i ze spokojem anielskim na twarzy przez prawdziwego bohatera dnia, który pokazał całemu światu, że rasizm, powiedzmy to raz jeszcze głośno, nie został rozliczony w Afryce, jak nie został rozliczony komunizm w Europie. Nie odebrał nikt w Unii Europejskiej złoczyńcom zagrabionej przez nich własności zniewolonych narodów, bo nie było jeszcze osądzenia zbrodniarzy przeciwko ludzkości, nie było drugiego procesu norymberskiego.